Cześć, z tej strony Guzik, a to jest Guzikologia i dzisiaj zapraszam Was na omówienie kolejnego suplementu do gry Cień Władcy Demonów, a ten suplement się nazywa Suplement Władcy Demonów. Generalnie rzecz biorąc, ten suplement jest zawartością, która została wycięta z podręcznika głównego i umieszczona po prostu w ramach takiego suplementu. I tutaj na samiutkim początku tego mamy we wprowadzeniu jakby taką informację od Roberta Schwalba, dlaczego to się stało tak, że to zostało wycięte, bo generalnie mogłem stworzyć książkę tych rozmiarów, ale zdawało mi się, że 282 strony to w sam raz, jeśli chodzi o podanie informacji i ich wyszukiwanie. No, tymczasem Warhammer 400 stron, jakby wiadomo, bo można też i tak, prawda? Szczerze mówiąc, uważam, że te informacje powinny być w podręczniku.
And that's a fact.
Po prostu powinny być w podręczniku. Tego nie jest na tyle dużo, żeby... To jest raptem 50 stron. W podręczniku to jest cieniutka, cieniutka broszurka. Ja myślę, żeby nie zwiększyło to na tyle wielkości podręcznika, żeby on się w jakiś sposób stał nieczytelny, a te informacje mogłyby się tam po prostu znaleźć. Natomiast no, wyszło jak wyszło, tak czy siak. O czym jest suplement?
Okay. Okay. <clears throat> Listen up, everybody. I have some news.
O wszystkim. Tu mógłbym zakończyć chyba generalnie omawianie tego suplementu, bo znajdziemy tutaj nowe pochodzenia faun niziołek, znajdziemy komplikacje fabularne. Komplikacje fabularne
You know how long I've been waiting for this? Woo, I'm about to make a name for myself here.
nie dają nam nic, ale utrudniają nam życie. Więc to jest takie rozwinięcie naszej historii, naszej postaci. Po prostu jesteśmy przeklęci w jakiś sposób, albo działa na nas jakaś magia, albo jesteśmy uzależnieni od czegoś. Także to są tylko takie utrudnienia, które są smaczkiem dla naszej przygody. Mamy nowe ścieżki eksperckie, nowe ścieżki mistrzowskie. Tutaj ze ścieżek mistrzowskich alchemik i saper.
Mnie osobiście bardzo tak w serduszku się dobrze robi, jak takie rzeczy inżynieryjne, że tak powiem, widzę, bo niektórzy gracze po prostu bardziej lubią dominować nad grą za pomocą inżynierii niż magii samej w sobie, bo inżynierię można łatwiej wytłumaczyć, powiedzmy, w jakiś sposób.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Rozdział trzeci jest to rozdział poświęcony ekwipunkowi. To jest uzupełnienie tego, co mamy w podręczniku głównym. Są tutaj substancje alchemiczne, są cuda inżynierii, które no, generalnie to jest tworzenie bomb, pistoletów, jakichś garłaczów, konstruktów, tego typu rzeczy. Są też przedmioty zakazane, które stricte no, po prostu są zakazane. No, co tu dużo mówić.
You don't say!
Płatki lotosu, bodajże to jest coś, co palą w Edesie. Strona 27, aż sobie zobaczymy tutaj. Tak, płatki kwiatów lotosu mają bardzo silne działanie narkotyczne, gdy się je pali. Zażycie ich w ten sposób zajmuje 10 minut. Po upływie tego czasu wpadasz w coś na kształt snu i stajesz się zamroczony na godzinę. Kiedy owo zamroczenie dobiegnie końca, odzyskujesz jedno poświęcone użycie czaru. Płatki lotosu są uzależniające. I właśnie wokół tych płatków lotosu dzieją się też historie w, że tak powiem, Edesie, czyli w jednym z 9 miast, które należą do Konfederacji 9 miast. Także tak. Są też tutaj nowe eliksiry,
To napój magiczny.
Nie, kalafiorowa.
które są takie se po prostu fajnym uzupełnieniem, nic nadzwyczajnego. Jest też pojazdy i tutaj one dostają jakąś swojego rodzaju nową, powiedzmy nową. Dostają swojego rodzaju mechanikę, jak je używać, jak z nich korzystać, jak się poruszać, jakie manewry można wykonywać nimi i to trąci delikatnie suplementami z Conana 2D20, bo tam każdy suplement jest o czymś innym i on rozwija nam mechanikę z podstawowego podręcznika o nowe rzeczy, typu
早い。あいつめ、またさらに凄みが増してやがんな。
Pływanie statkami, jak się pływa statkami, jakie manewry można wykorzystać, jak wygląda walka dwóch statków i tak dalej, i tak dalej. No to tutaj mamy powiedzmy jakieś uproszczone rzeczy związane z pojazdami. Rozdział czwarty zdecydowanie najwięcej zajmuje w spisie treści, natomiast wszystkie te rozdziały są dość równe, jeśli chodzi o sumaryczną ilość kontentu w środku. Natomiast mamy tutaj nowe tradycje magii. Alchemia, śmierć, demonologia,
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy.
spirytyzm, telekineza, telepatia, inkantacje. Wszystkie nowe, nie ma tego w podręczniku głównym, nie ma tych
Nie. Ja jestem
rzeczy w podręczniku głównym, więc to tylko uatrakcyjni naszą rozrywkę. Szczególnie, że dużo rzeczy albo dużo zaklęć, z których korzystają NPC w innych przygodach, czy też właśnie w tych rozpisanych 9 miastach Konfederacji, no to one korzystają właśnie z tego rzeczy, jakby z tych zaklęć, których tam nie ma. I wiem też, że korzystają z zaklęć, których nie ma w ogóle w tych suplementach, tylko będzie jeszcze jeden jakiś taki duży dodatek poświęcony magii, także na niego też czekam gorąco. Ale wróćmy do rzeczy. I rozdział 5 to są już typowo dla mistrza gry po prostu rzeczy. Czyli mamy bestiariusz z nowymi ziomeczkami i artefakty, którymi możemy obdarzyć naszych graczy oraz mało, bo mało, ale miejsca, na które nasi gracze mogą natrafić, czyli jakieś magiczne miejsca mocy, miejsca nawiedzone, tego typu rzeczy. Sprawdźmy sobie może jeszcze coś takiego, jak to wygląda. Czyli po prostu możemy sobie coś wylosować, jaki efekt w danym miejscu coś może mieć. Na przykład, to jest bardzo ciekawe, strefa magicznej martwoty. W momencie, kiedy ktoś zrobi jakiś zajebiście duży, ciężki rytuał, no to magia w tym miejscu się wyczerpuje i siema. Nie ma rzucania zaklęć. A jak ci się uda rzucić zaklęcie, to to jest taki wypierdek po prostu rzucony
Expecto Patronum! Eat slugs! Bippity boppity boo!
na trawę, a nie zaklęcie. Także to są rzeczy, które bardzo uatrakcyjnią nam rozgrywkę, nie zdominują jej za bardzo, więc generalnie No powiem tak. Jako że uważam, iż te rzeczy powinny być w głównym podręczniku, to nie jest najciekawszy suplement, jaki można kupić, bo bez tych rzeczy tutaj da się żyć. On uatrakcyjnia ten content, ale nie jest to w jakiś sposób wymagane, by dobrze się bawić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Te suplementy nie są duże, także ja dużo też nie będę o nich mówił, no bo nie będę przechodził przez cały suplement, żebyście sobie później mogli powyciągać, poscreenować rzeczy stąd. To by było nie fair. No, także co? Dzięki bardzo, trzymajcie się i do następnego. Hej! Materiał powstał dzięki wsparciu patronów.